Siemano, piwniczny progres, następna część. Tak jak mówiłem wcześniej, powiem trochę, troszkę dzisiaj o podejściu. Myślę, że zajebiście ważny aspekt, że od niego zależą też w dużej mierze nasze rezultaty. Myślę, że każdy tam ma swoje podejście. Też czegokolwiek bym nie powiedział o podejściu, to, to będą tylko słowa, a myślę, że właśnie w nim y, najważniejsze są czyny. Także jeśli chodzi o mnie, y, to ja y, swoje podejście starałem się czerpać od, myślę, takich ludzi, którzy swoimi efektami pokazali, że ich podejście jest właśnie bardzo dobre. Na przykład bardzo podobało mi się zawsze podejście tego kolesia, na pewno dla wszystkich jest znany, Bruce Lee, legenda sztuk walki. E, powiem Wam, że dużo o nim czytałem i nie tylko takich rzeczy, które tam media o nim pisały, czy tam programy, które o nich tworzy, o nim tworzyły, ale też yy, wiele czytałem na przykład wywiadów, w których udziela jego żona. Jego żona musiała go znać zajebiście i, i myślę, że to był zajebisty człowiek, bo z tego, co ona mówiła, on albo myślał o treningu, albo trenował. Był obsesyjnie nastawiony na swój cel. Obsesja nie zawsze jest dobra, bo to jest jak dla mnie taki obosieczny miecz. On, ona zrobi zajebiste efekty, ale też yy, bardzo może pojechać po tobie, nie? Ja na przykład, kurczę, od kontuzji do kontuzji, jak to zawsze mówiłem, ale, ale myślę, że to jest bardzo dobry bodziec. Na pewno jest lepszym bodźcem niż jakaś tam motywacja, nie? Uważam, że motywacja to wcale nie jest jakaś tam mocna rzecz, wiecie, raz jesteś zmotywowany, raz nie. Nie zawsze przychodzisz na trening zajebiście odpalony. Zobaczcie, dzisiaj jest sobota. Przepracowaliśmy pięć dni treningowych, takich ciężkich dni treningowych, już teraz ten ciężar jest coraz większy. No i w tą sobotę już jest to zmęczenie, motywacja może nie jest taka wielka, ale właśnie podejście, podejście to jest ten kluczowy aspekt. Także yy, myślę, że jest, jest to bardzo ważne. Też podoba mi się to zdjęcie, lubię na nie patrzeć, bo ma tutaj zajebisty wyraz twarzy, nie? Tu od razu widać, co jest w głowie, nie? Chłop był nastawiony na to, co robił do samego końca. Też yy, czytałem o nim, że on, no, treningi jego też jak oglądałem, mordercze, nie? Tam wywozili chłopa kołek do gęby, już się kuwa trząsł, nie? Także on napierdalał takie przetrenowanie cały czas, że to jest historia. Powiem wam, że wiem coś o tym, bo też raz pojechałem do szpitala, jak robiłem od razu po zawodach trening Doriana. I też Dorian mówił, że nie da rady trenować ciężej niż on. Ja myślę, że da radę. Robiłem jego trening, ten Blood and Guts. I po tej każdej najcięższej serii dodawałem sobie jeszcze serię od razu na mniejszym ciężarze, ile powtórzeń wlezie. Także no wyniszczenie organizmu masakryczne. Jeszcze robiłem ten trening od razu po zawodach, kiedy powinno się odpoczywać, no ale chciałem sobie udowodnić, że można to zrobić i można to zrobić. Nie było to może mądre, ale myślę, że kształtuje to takie rzeczy jak właśnie dyscyplina, charakter i właśnie takie kurwa obsesyjne pierdolnięcie na tym punkcie, nie? I z jednej strony to może być złe, Ale z drugiej strony, no ja taki jestem po prostu, nie? Podoba mi się też bardzo podejście Toma Platza, nawet napisałem sobie tutaj jego tekst. Zanim pójdziesz na trening, musisz przysiąc sobie, że nie wyjdziesz z niego jako przegrany, że będziesz walczył do śmierci, żeby dotrzymać tej przysięgi. A jeśli zrobiłeś mniej niż, niż mogłeś, jesteś przegranym. Powiem Wam, że sam tekst właśnie może być taki, o, przeczytasz sobie go i zajebiście cię zmotywuje na trening czy coś takiego, ale jak dla mnie to nie tylko motywujący tekst, to jest taka, hmm, taka rzecz, którą składasz sam samemu sobie, że yy, składasz samemu sobie, że jeśli coś powiedziałeś, to to robisz. Mało teraz jest takich ludzi, nie? Szczerze mówiąc, nie? Mało ludzi mówi to, yy, robi to, co mówi, nie? Wielu ludzi pierdoli dużo, o ja ciężko trenuję, czy coś tam, ale tak naprawdę mm, takich ludzi, kurczę, no nie znam sam wielu. Mogę się poszczycić wręcz tym, że mam taką mamę. Moja mama jeszcze nigdy, jak znam ją trzydzieści pięć lat, nie było takiej sytuacji, żeby nie, nie robiła, żeby nie zrobiła tego, co mówi. Zawsze jak mówi, to to robi. Jak ustawia się z tobą na osiemnastą, to przychodzi siedemnasta pięćdziesiąt dziewięć. osiemnasta jeden cię nie ma, jej też nie ma. Umówiałeś się na osiemnastą. Rozumiecie? Takie dokumentne podejście, nie? Więc ja na przykład tutaj widzę coś takiego, że jeśli coś mówisz, to to robisz. Jeśli ja sobie przysiągłem, że na każdym treningu zrobię wszystko, co mogłem, obojętnie co by się nie działo, to to robię. Obojętnie w jakim stanie są moje emocje, myśli, w jakim stanie jest moje ciało, co się dzieje na zewnątrz. Zobaczcie, jak wiele treningów potrafi spierdolić yy, to, co dzieje się w waszym życiu prywatnym. Najwięcej to się pierdzieli przez kobiety, nie obrażając kobiet, yy, szacunek dla kobiet, yy, dla wszystkich kobiet, no ale niewłaściwa kobieta potrafi bardzo dużo pomieszać yy, w, w treningu, nie? Jak przynosisz te emocje na trening, nie myślisz o nim w ogóle, to też jest lipa. Także kształtowanie takiego dobrego, mocnego podejścia jest, myślę, kluczowe. Pomagają też w tym na pewno takie ciężkie dni, właśnie kiedy jesteś zmęczony, kiedy organizm już naprawdę nie ma siły. To są zajebiste treningi, nie? Bo one właśnie kształtują tą etykę pracy, podejście, zajebisty charakter. Także tego Wam życzę, żebyście napierdalali zawsze mocne treningi, obojętnie co by się nie działo. Yy, no tak, i tyle z tej strony, jeśli chodzi o podejście. Możecie też napisać, w jaki sposób Wy do tego podchodzicie. Jestem ciekaw, jak, jak, jak wy to, wy to widzicie. No ja widzę to w taki sposób. Też teraz odpowiem na pytania. Fajne się pojawiły, także tak jak mówiłem, to jest dla Was, także jedziemy z tematem. Yy, czy Śląska Czwórka zastąpi mi trening na wyciągu? Sugeruję się Twoim planem treningowym, zajebiście, ale mam dostęp do wyciągu i ciekaw jestem, czy lepiej zmienić wyciąg na Śląską Czwórkę? Pozdro. Druga sprawa, czy dokładać do pleców ćwiczenia na kaptury?
Yy, zobacz, Śląska czwórka to są cztery rodzaje wiosłowań, po cztery serie w każdym, nie? To masz cztery ćwiczenia, stary, nie? Ja tam y, nie dokładam y, już więcej, jeśli chodzi o plecy, ale na przykład udało mi się skręcić stary drążek. Zobacz, tam mamy, kurde, zabaweczkę następną, drążek taki yy, do podtargów. Także, stary, przed każdym treningiem yy, robimy sobie cztery serie takich podtargów, yy, dwie serie szeroko i dwie serie wąsko. Tak, o, żeby dogrzać się, żeby zrobić plecy lepiej. Także może w ten sposób yy, możesz to robić. Ewentualnie jak bardzo chcesz, stary, no to pewnie dodaj, czemu nie? Jak masz taką zabaweczkę, tym bardziej w takich czasach, no to aż kurde, stary, masakra tego nie używać, nie? No, ale tak jak mówiłem, treningi są ciężkie, jak będziesz robił jakieś ciężkie serie jeszcze plus to, no to czy twoja regeneracja wystarczy na to, żebyś, stary, robił progres, wiesz, bo jak będziesz napierdalał pięć, sześć, siedem treningów w tygodniu, będziesz dodawał tam różnych rzeczy, nie zdążysz się zregenerować, nie, nie urośniesz. Te trzy rzeczy muszą być dobrze podkręcone. Regeneracja, dieta, no i dobrze dobrany trening, nie? Także pamiętaj, żeby to wszystko miało ręce i nogi, nie? Jeśli chodzi o kaptury, ja ich w ogóle nie robię. Stary typa, którego znam y, z najlepszymi kapturami, <laughs> pytałem się go, ty człowieku, co robisz na kaptury, że masz takie konkretne? On mówi nic. Wiesz, o co chodzi? Też przy innych ćwiczeniach jak robisz, to te kaptury idą. No chyba że tam masz lipę straszną, no to możesz sobie dodać jakieś ćwiczenie na kaptury, ale mm, tak jak mówię, nie dodawaj tych ćwiczeń zbyt wiele, czyli możesz na przykład zamienić jedno ćwiczenie z tych, które masz tam wybrane, na to ćwiczenie na kaptury, na przykład, nie wiem, wznosy z hantlami spoko klepią, albo takie ćwiczenie z tajskiego boksu jest, tylko musiałbyś mieć partnera do tego, że on trzyma cię tutaj za kark, tak jak w klinczu trzymają, i yy, on przełamuje ci ten kark, a ty cały czas starasz się go wyprostować. To jest klepnięcie masakra, nie? Też dobre ćwiczenie na to, żeby ciężko było cię znokautować. Już tu to się wszystko wzmacnia, także polecam ci coś takiego. Dobra, lecimy następne pytanie. Siemano, co z mięśniami brzucha? Czy dobrą opcją będzie dokładać dwa ćwiczenia na brzuch do każdego treningu danej partii? Czy robić oddzielnie ćwiczenia na przedramię? Dobra, najpierw pierwsze pytanie. Jeśli chodzi o brzuch, ja brzucha w ogóle na masie nie robię. Wiesz, brzuch też pracuje przy innych ćwiczeniach takich, tym bardziej, że mamy tutaj wiele ćwiczeń z wolnymi ciężarami, także ten brzuch pracuje. Wiesz, jak idzie też dużo żarcia, ciężko jest ten brzuch robić, nie? Ale jak już zaczyna się redukcja, to robię ten brzuch. Najlepsze ćwiczenie dla mnie na brzuch to rolka, kółko, wiesz, na kółeczku, yy, na początku na kolanach, a później na prostych nogach stary brzuch sobie robić, to jest poezja. Szybka destrukcja, tam robisz, człowieku, na prostych nogach, jak zrobisz dziesięć yy, powtórzeń w czterech seriach, to zobaczysz, co się dzieje dwa trzy dni później, nie? Naprawdę mocne ćwiczenie, fajnie te mięśnie pracują, nie trzeba się tam pierdzielić z tymi brzuszkami, nie? No i też na redukcji pas, wiadomo, ja na przykład cały czas yy, na redukcji pas mam założony na każdym treningu, na masie, na luzie, wiesz, zostawiam ten brzuch, też pasa yy, nie noszę.
Nie chcę marnować po prostu na to czasu. Także zależy, w jakim tam okresie jesteś, czy robisz masę, czy robisz redukcję. Jak robisz redukcję, jasne, zrób sobie dwa razy w tygodniu taki brzuch, ale polecam to kółko na pewno, bo miażdży strasznie. Yy, jeśli chodzi o przedramię, stary, ja nigdy w życiu nie robiłem przedramiona, przedramienia, a powiem Ci, że no coś tam te przedramię mam, wiesz czemu? Zawsze nosiłem yy, krążki, czy to było dwadzieścia kilo, dwadzieścia pięć w paluchach. Nawet jak były takie z tym przecięciem, że może i tak złapać, ja zawsze nosiłem w paluchach. I też, stary, powiem Ci, że wyrobiło mi się to przedramię od tego, że jak robiłem martwy ciąg, czy robiłem jakieś ściągania czegoś, to nigdy nie używałem tych przepasek, dopóki już nie puszczałem paluchy. Aż czasem te paluchy trzymały coraz bardziej. Wiesz, o co chodzi? Także tu też się wyrabia przedramię, nie musisz akurat go ekstra robić. Możesz sobie po prostu zrobić tak, że poprzez nieużywanie tych opasek. Wiesz co, mój szwagier, pozdrawiam z tej strony, yy, zajebisty rugbista. Wiesz co on robił? To jeszcze za czasów tych starych chłopów, yy, znaczy starych chłopów, nie obrażając ten, ale wiesz, osiem, osiem, dwa roczniki chyba, to te kurwa ludzie, co tam do tego stołu, to się nawet nie podchodziło, wiesz o co chodzi? Ciężkie klimaty, to on chodził człowieku w kurtce, miał dwie kortówki. Zawsze chodził i sobie je ściskał. Ale stary tutaj miał taki młotek, że jak walił, to człowieku z przedramię, tfu, z otwartej tylko, nie? Stary, jak to widziałem, to kurwa nie wierzyłem. Normalnie wyłączał ludzi, nie? I to nie, żeby jakiś stary taki kurwa klaps ciężki, bum, stary, i gasił typów, nie? No nie wiem, może się przyda, stary, dwie kortówki, tylko ludzi nie bij, nie? Dobra. Eee, czy mam ćwiczenia na brzuch? Aha, na początku trenować cztery, pięć czy sześć razy w tygodniu. Widzisz, nawet przed chwilą rozmawialiśmy z moim partnerem treningowym o tym. To zależne jest od Twojej regeneracji, od Twoich możliwości regeneracyjnych, bo na przykład jak nie pracujesz, stary, napierdzielaj se. Ja nie pracowałem, robiłem siedem dni yy, treningi w tygodniu i też morderstwa, ale wiesz, szedłem sobie po treningu drzemka, jadłem, spałem, jadłem, spałem, wieczorem sen i dawało to radę, ale jak pracujesz, tym bardziej ciężko pracujesz, gdzieś na budowie czy coś takiego, pięć razy w tygodniu, to myślę maksimum cztery razy w tygodniu. Musisz słuchać swojego organizmu, obserwuj wagę, obserwuj, czy jesteś coraz silniejszy, czy to wszystko idzie do przodu. Jak stoisz w miejscu, stary, bo napierdalasz zbyt wiele treningów, ja tak robiłem i długo stałem w miejscu. Wiesz jak? To nie jest dobra droga. Zobacz, potem chłopacy, którzy trenowali trzy razy słabiej ode mnie, mieli trzy razy lepsze efekty. Wiesz, bo, bo oni zwracali na to uwagę, czyli mm, zobacz, czy masz te możliwości regeneracyjne na tyle dobre, żebyś, yy, żebyś mógł trenować cztery, tam pięć sześć razy w tygodniu, nie? Dobra, następne pytanie. Yy, opa. Sztuka Umierania. Co do tych klamotów, to nie wiem, czy się dobrze zrozumiałem, ale we wcześniejszym filmie, w którym omawiałeś nowy blok treningowy, powiedziałeś, że zaczynasz ze sporą rezerwą w obciążeniach. Wspominałeś coś, że jak wcześniej trenowałeś, to doszedłeś do stu osiemdziesięciu na sześć powtórzeń.
A teraz zaczniesz od stówy na sześć powtórzeń, liczby mogą się delikatnie mylić, no było osiem, więc czy nie boisz się tak duży, że tak duży regres objętości spowoduje ubytki w masie? Zobacz, ja robiłem tak dlatego, że od razu, od razu po zawodach, tych ostatnich u Roberta Piotrkowicza, miałem dwie opcje tak naprawdę do wyboru. Jedna to było zostać dalej na bombie i wykorzystać te odbicie, wiesz, tą wrażliwość insulinową i przez tam sześć osiem tygodni zbudować jak najwięcej masy. Myślę, że to jest najlepszy okres do budowania masy mięśniowej, jeden z najlepszych okresów do budowania masy mięśniowej bezpośrednio po zawodach, bo wiesz, ta wrażliwość jest zajebista, organizm łaknie tego jedzenia i idziesz jak burza, możesz dużo zbudować. I to była jedna opcja, ale ja y, wybrałem drugą opcję ze względu na kontuzję. Wiesz, już wszystko mi tak chrupało, że to jest masakra. Zobacz, na przykład w tych wcześniejszych filmikach moich te dwieście dwadzieścia na przysiadzie, tam na dropsecie, to ja to robiłem stare dwa tygodnie przed zawodami. sto dziesięć na, y, na sto, y, sto na sto dziesięć powtórzeń robiłem stary tydzień przed zawodami, gdzie już te nogi powinny odpoczywać. Pewnie przez to też nie miałem takiej dobrej definicji, kurwa, na tych zawodach na nogach, ale dobra, wiesz o co chodzi, głowa popsuta już przed, przed wyjściem na scenę, to się zapierdalało. No ale o co chodzi, już człowieku te kontuzje były takie duże, że postanowiłem sobie zrobić tak, że od razu po zawodach nie rzuciłem się wiadomo na jedzenie, żeby tej wrażliwości insulinowej nie zepsuć, trzymałem mniej więcej taką samą wagę, dodałem sobie tylko kalorii na ten cztery tysiące, żeby ten bilans był tak na równo, żeby nie było nadwyżki ani nic, żeby się nie zalewał, wiesz o co chodzi, białko trzymałem sobie wysoko i wszedłem sobie na most. Odpocząłem, oczyściłem organizm, wyleczyłem na tyle, ile szło kontuzję i teraz y, widzisz, po tych pięciu tygodniach y, tego mostka wbiłem się z powrotem na bombie, na bombę, ale nie startuję już z tymi kontuzjami, wiesz o co chodzi, dalej wrażliwość insulinowa jest podkręcona i startuję z takiego małego obciążenia, bo yy, wiesz co, to działa, nie? Przez te pięć tygodni to tego mięcha mi nie spadło praktycznie nic, bo ta wrażliwość była cały czas wysoka, a tego jedzenia było jednak więcej, wiesz, i ten, ten organizm łaknął, te, to wszystko wchodziło do tego mięcha, czyli nie straciłem te, y, tego, tego mięcha, ale po prostu, jakby to powiedzieć, yy, no na mniejsze ciężary, zacząłem sobie od mniejszych ciężarów, bo yy, organizm, rozumiesz, i tak będzie reagował. Wiesz, już przez te pięć tygodni teraz to już trenowałem i tak na mniejszych ciężarach. I teraz jak zacząłem sobie od tej stówy, dobra, może na początku to yy, nie był jakiś duży bodziec dla organizmu, ale już jakiś był, już ta waga mi idzie do góry. Jakbym zaczął na przykład z sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt czy coś takiego, no to ten, do tego sto osiemdziesiąt bym doszedł w parę tygodni i co potem? Wiesz jak, a tak, to i tak te małe ciężary dają mi już taki progres, że idę do góry. Wiesz o co chodzi? Mi nie zależy też, żeby dźwigać tam nie wiadomo ile, nie, traf, nie startuję w trójboju, ale żeby ta sylwetka się poprawiała. Czyli jakby od nowa rozpędzam tą lokomotywę i to działa, więc to stosuję.
A jak już wiesz, będę konkretnie rozpędzony, to myślę, że jak dojdę do tych stu osiemdziesięciu, to nie zatrzymam, nie zatrzymam się tam, gdzie zatrzymałem się w tym ostatnim momencie, ostatnio, tylko wiesz, jeszcze większy ten progres będę mógł zbudować, nie? Dlatego to zrobiłem. I regresu jakiegoś tam, wiesz, żeby tam mięcho coś popadało, czy coś, nie widzę, nie? Cały czas idzie do góry, mamy ile czwarty tydzień, ja mam sto siedem kilo, zaczynałem ze sto trzech, także te cztery kilogramy w cztery tygodnie spoko, nawet trochę za szybko, bo wiadomo, że w cztery tygodnie nie zrobisz czterech kilogramów mięcha, to organizm to jeszcze wiadomo, że to nie jest taka sucha masa mięśniowa, także teraz troszkę jeszcze postaram się, żeby wręcz to zwolniło. Nie, nie liczą się też kilogramy, wiesz, ja robiłem na, na przykład na masie sto dwadzieścia kilo, stary, a potem zbijałem to do kurwa dziewięćdziesięciu ośmiu na scenie. No to wiesz, po co, po co robić tyle masy takiej świńskiej, to, to nie te czasy, to nie klepie. Zobacz konkretnych chłopaków, na przykład tych z y, True Bodybuilding, ile oni robią kilogramów, ale zobacz, jakie docięcie oni, oni trzymają cały czas tą wrażliwość insulinową, wiesz o co chodzi, niski procent tkanki tłuszczowej, jedzą dobrze, trenują zajebiście, dużo kilogramów robią, nie? Też ucznia na przykład mam tego, co nakręca tutaj, już się śmieje, widzę po nim, nie? To też progres robi, no niesamowity, nie? On to dopierdolił, ile my tu półtora roku chyba trenujemy, po kontuzji chłopak jest, w siedmiu miejscach rękę miał złamaną, czyli dwa lata trenuje i plus w tym czasie kontuzja jeszcze, gdzie tam pauzy było z trzy miesiące totalnej, kurwa, takie druty w rękach czy coś. On zrobił z dwadzieścia, ile zrobiłeś kilogramów?
Teraz będzie dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć kilogramów zrobił i na tej samej, na tym samym procencie tkanki tłuszczowej. Także no jak robisz to mądrze, to naprawdę idzie. Dobra, dziękóweczka za... Aha, czas i właśnie w linku jeszcze w komentarzu wrzucę wam film. Koleżanka moja ostatnio nagrała y, zajebisty film o właśnie o dopingu, a raczej o tym, co robić, jak y, wyniki masz y, chujowe w badaniach, nie? Nie mogę tyle przeklinać. <laughs> Jak masz złe wyniki w badaniach, co robić? No bo wiecie co, dużo ludzi, yy, mało ludzi w sumie, yy, szczerze mówiąc, z tych ćwiczących robi sobie badania, ale jak już robią, to nie wiedzą, co zrobić, jak wyniki wyszły złe, nie? Ja też na początku nie wiedziałem, także ona rozkłada temat na czynniki pierwsze, wrzucam w komentarzu link do tego. Dobra, dziękóweczka za dzisiaj, my zaczynamy trening, dobrych treningów, dobrych przyrostów, konkretnych świąt, przede wszystkim zdrówka. Życzę wszystkim, dzięki, na razie.